Czy z katolickiego punktu widzenia Polska jest krajem katolickim? Po pierwsze, co to znaczy być katolikiem? Być katolikiem to jest być osobą, która żyje w zgodzie z naukami Jezusa Chrystusa, czyli naukami z Ewangelii Pisma Świętego oraz naukami Kościoła katolickiego. Osoba, która nie żyje zgodnie z tymi naukami, nie może być katolikiem. Może się identyfikować jako katolik, ale nie jest katolikiem. To działa w taki sam sposób, w jaki mężczyzna, jeżeli się identyfikuje jako kobieta, nie stanie się kobietą, albo jeżeli człowiek się identyfikuje jako pies, nie stanie się psem. Jeżeli człowiek się tylko identyfikuje jako katolik, nie czyni go katolikiem. Więc teraz tak, jedną z takich podstaw wręcz, jeżeli chodzi o nauki kościelne, jest to, że trzeba chodzić do kościoła w każdą niedzielę, a jeżeli już z jakiejś przyczyny w niedzielę nie możesz iść, to musisz przyjść gdzieś na tygodniu. Ale tak naprawdę w każdą niedzielę katolik powinien pójść do kościoła. Jeżeli katolik nie chodzi do kościoła, nie może być katolikiem. Dlaczego? To jest tak samo, jak kiedy uczeń chodzi na przykład do szkoły, mówi, że chodzi do szkoły, do tej, do tej szkoły, a się tam w ogóle nie pojawia, bo pojawia się raz na ruski rok. On wtedy nie jest uczniem tej szkoły. On jest tam zapisany, ale on nie jest jej uczniem. Tak samo tutaj, jeżeli katolik nie chodzi raz w tygodniu, w niedzielę szczególnie, do kościoła, to nie jest katolikiem. Nawet jeżeli się identyfikuje jako katolik. No dobra. Tylko że oczywiście no są osoby, które chodzą do tego kościoła. O ile się nie mylę, obecnie jest to poniżej trzydziestu procent, jeżeli chodzi o msze niedzielne, czyli nawet nie jedna trzecia kraju pojawia się w kościele w niedzielę. Tak, wiem, przerażające. Ale co ciekawsze, pójść do kościoła nie oznacza, że już uczestniczysz we mszy. Bo moi drodzy, to jest na tej zasadzie, że żeby uczestniczyć w mszy, co jest najważniejszym elementem z punktu widzenia katolickiego mszy świętej? No, wiadomo, Eucharystia, czyli trzeba brać udział w Eucharystii. Ale żeby wziąć udział w Eucharystii, musisz mieć czyste sumienie, czyli musisz wcześniej się wyspowiadać ze wszystkich absolutnie grzechów w konfesjonale. Jeżeli zataiłeś jakiś grzech, to nie dostałeś rozgrzeszenia. Ergo, nawet jeżeli przyjąłeś Eucharystię, to nie uczestniczyłeś w Eucharystii, czyli nie uczestniczyłeś w mszy świętej, czyli nie, tak naprawdę nie byłeś w tym kościele. Żeby dostać rozgrzeszenie, nie wystarczy tylko wyspowiadać się z grzechu. To nie jest tylko, że ja nagrzeszę, wyspowiadam się i ja mam rozgrzeszenie. Jeżeli ja się wyspowiadam z grzechu, a mimo to mam zamiar dalej grzeszyć, dalej popełniać ten grzech, to ja nie dostaję z punktu widzenia katolickiego rozgrzeszenia. Z tego względu, że ja nie mam tego żalu za grzech. Ja dalej planuję grzeszyć. Nie można dostać Słuchajcie, nie mogę powiedzieć, słuchajcie, przepraszam za to, że kradłem, a jutro iść kraść. To tak nie działa. Takiego rozgrzeszenia nie dostajesz. I teraz przechodzimy do grzechu. Tak naprawdę nie wystarczy unikać zła i nie grzeszyć. Ewangelia, szczególnie w katolicyzmie, nas zobowiązuje do czynienia dobra, czynienia miłosierdzia. Są właśnie akty miłosierdzia względem ciała i ducha. Jeżeli nie czynisz tych aktów miłosierdzia, to znaczy, że nie żyjesz zgodnie z nauką Kościoła katolickiego, co to znaczy, nie możesz siebie określać tak naprawdę katolikiem, bo nie żyjesz zgodnie z nauką katolicką, popełniasz tak zwany grzech zaniedbania, który jest tak naprawdę bardzo poważnym grzechem. I jeszcze jedna sprawa. Czynienie aktów miłosierdzia wobec bliskich osób nie zalicza się, bo bliskim osobom będziesz pomagać nawet jak jesteś osobą niewierzącą. Katolicy są zobowiązywani do czynienia aktów miłosierdzia wobec ubogich, biednych i potrzebujących. Jeżeli więc nie czyniłeś aktów miłosierdzia, to znaczy, że popełniłeś grzech. Jeżeli się z niego nie wyspowiadałeś, to nie bierzesz udziału we mszy świętej. Jeżeli się z niego wyspowiadałeś, ale mimo to dalej planujesz to zaniedbywać, nie możesz uczestniczyć w mszy świętej, bo nie możesz przyjąć Eucharystii. Przyjęcie Eucharystii w takim stanie jest grzechem, czyli poszedłeś do kościoła po to, żeby zgrzeszyć, a nie żeby otrzymać wybaczenie. To nie jest podejście katolickie. To sprawia, że nie jesteś katolikiem, ponieważ nie uczestniczysz żywo w kościele, nie żyjesz według jego nauk. Więc zadam tobie jeszcze raz pytanie. Czy w świetle obecnych wszystkich wydarzeń, sytuacji, Polska dalej jest krajem katolickim?